Filozofia zazwyczaj kojarzona jest z dziedziną skostniałą, z dziedziną, która karmi się swoją przeszłością. Zazwyczaj kojarzona jest ona po prostu z historią filozofii. I myślę, że z historią filozofii błędnie, mylnie pojmowaną. Z historią filozofii, która miałaby być pełna jakichś dziwacznych, niezrozumiałych idei, idei porośniętych brodami czasu. Tymczasem filozofia współczesna to filozofia nowoczesna. To filozofia, która nawiązuje do tak fascynujących dziedzin naukowych, z którymi zazwyczaj w takiej powszechnej opinii nie jest łączona. Weźmy na przykład problem relacji umysłu do ciała, czy też duszy do ciała, nazywany na gruncie filozoficznym także problemem psychofizycznym. Otóż to zagadnienie stosunku świadomości do mózgu, aktów wolnej woli, czy naszych pragnień, przekonań, emocji do właśnie stanów mózgowych, czy też do takiej kategorii szeroko rozumianego ciała, jest dzisiaj na gruncie filozofii rozpatrywane w kontekście osiągnięć z zakresu neurologii, biologii, z zakresu psychologii poznawczej, psychologii porównawczej, lingwistyki, psycholingwistyki czy teorii komunikacji, wielu innych dziedzin. A zatem takie stereotypowe przekonanie, że filozofia to jest dziedzina anachroniczna, dziedzina, dla której najchętniej miejsce widzielibyśmy na jakimś takim cmentarzysku naukowych reliktów przeszłości. To jest przekonanie, które warto zrewidować. Ja myślę, że najlepszym sposobem na dokonanie tej rewizji jest po prostu studiowanie filozofii.